Aby anulować zamówienie w Temu, najpierw musimy przejść na dół, gdzie jest napisane Ty. Gdy już tu jesteśmy, klikamy na sekcję Twoje zamówienia i wybieramy zamówienie, które chcemy anulować. Tutaj pojawi się opcja anulowania. Klikamy na nią. Klikamy na Anuluj zamówienie. Poprosi nas o wybranie produktów, które chcemy anulować. Wybieramy je i przechodzimy do następnego kroku. Tutaj zostaniemy poproszeni o wybranie powodu anulowania. Wybieramy je i naciskamy na następny krok. Klikamy na Kontynuuj, aby anulować artykuły. Wybieramy, gdzie chcemy, aby zwrócono nam pieniądze. W moim przypadku zawsze wybieram oryginalną metodę płatności. Klikamy na Wyślij i wybieramy zwrot na oryginalną metodę płatności. Na koniec klikamy Tak, anuluj artykuły i pojawia się informacja, że nasz zwrot jest przetwarzany. W moim przypadku zwrócą mi pieniądze na moje konto PayPal. Wchodzę na PayPal, aby sprawdzić, czy zwrócono mi pieniądze. I w tym przypadku zwrócono je praktycznie natychmiast, chociaż jeśli zapłaciłeś kartą, może to potrwać do 2 dni roboczych.